Sunshine, yeah. Oh, heavens know whatever it is. All that I felt before and all the time, they never know.
Potoczna opinia na temat stwardnienia rozsianego jest taka, że jest to nieuleczalna choroba prowadząca do kalectwa. Naszym wyzwaniem jest zmienić obraz S M. Po ogromnym sukcesie pierwszej edycji kampanii S M Walcz o siebie, zmianie postaw, zaangażowaniu pacjentów i ich rodzin, mediów, wprowadzeniu do systemu refundacji kolejnych leków na S M podjęto decyzję o kontynuacji działań. Kampania otrzymała patronat międzynarodowej organizacji E M S P. Przeprowadzone badania pokazały, że konieczne są działania, które zwiększą akceptację decyzji podejmowanych przez chore osoby na S M w obszarze życia zawodowego i osobistego. Ciekawym wynikiem jest to, że przyznawanie praw chorym na S M wyraźnie się zmienia, jeśli chory na S M jest objęty kompleksową opieką medyczną, dzięki której jest w dobrej kondycji fizycznej i psychicznej. Zdecydowanie zwiększa się wówczas przyzwolenie społeczne dla angażowania się chorych na S M w związki z trzydziestu czterech procent do czterdziestu czterech procent i dla posiadania przez nich dzieci z dziewiętnastu procent do trzydziestu procent.
Biorę udział w kampanii dlatego, żeby po prostu ludzie wiedzieli, że można z tym żyć. Jak człowiek choruje bądź nie, musi wiedzieć o tym, że, że ma walczyć.
W drugiej edycji kampanii chcemy pokazać, że właściwa terapia S M pozwala spełniać się w najważniejszych wymiarach naszego życia. Te najważniejsze role życiowe to życie rodzinne, w szczególności macierzyństwo i tacierzyństwo oraz praca zawodowa, samorealizacja.
W naszym życiu jest wiele ważniejszych rzeczy niż stwardnienie rozsiane. Odpowiednio podjęta terapia to szansa na normalne życie.
Kampania wystartowała dwudziestego trzeciego maja dwa tysiące trzynastego roku konferencją prasową. Spoty emitowały T V P, T V N, Tele pięć, Polonia jeden, Multikino, Benefit Multimedia, LuxMed. Spoty radiowe emitowało kilkanaście rozgłośni. Jesteśmy widoczni na autobusach, w tramwajach, billboardach i city lightach, w prasie i telewizjach śniadaniowych, a także w internecie.
Małgorzata Wiśniewska.
Ola, odkąd została włączona do programu leczenia nowoczesną terapią, nie ma żadnych objawów choroby. Studiuje i pracuje. Już po rozpoznaniu zaczęła ćwiczyć taniec.
Kuba Piec-Piecuch jedenaście lat temu dowiedział się, że choruje na stwardnienie rozsiane, ale żyje nadal i to z wielką pasją. Popatrzmy.
Od piętnastu lat zajmuję się robieniem muzyki, a od jedenastu jestem chory na stwardnienie rozsiane.
Szczególną popularnością cieszy się strona w w w kropka s m myślnik walcz o siebie kropka p l i strona na Facebooku, gdzie poprzez konkursy, materiały informacyjne i naukowe edukujemy zainteresowanych w tematyce stwardnienia rozsianego. Wiemy, że nasze działania są potrzebne. S M Walcz o siebie. Kampania jest prowadzona idealnie. Nie wiem, czy autorzy spodziewali się takich efektów. Nareszcie ludzie smutni zaczynają wychodzić z cienia, przestają wstydzić się mówić, że mają S M.
Opinia z Facebooka.
Podoba mi się bardzo przekaz tego spotu, który tutaj robimy i kampanii w ogóle. Taki przekaz mówiący o tym, że choroba nie powinna ci przygnieść, nie powinna ci zdominować, że masz sobie z nią radzić, ale masz też wychodzić do życia.